Dzisiejszy film będzie nieco inny niż zwykle. Pokażę Wam przepis na cake popsy karmelowe, jedne z moich ulubionych, ale w troszkę innej formie. Będę się tu Wam pokazywać, więc mam nadzieję, że dacie mi później znać w komentarzu, czy taka forma prezentacji przepisu podoba Wam się bardziej od tej, którą zazwyczaj widzieliście. A teraz już wracając do cake popsów, pokażę Wam dwie wersje dekoracji, taką z posypką ze słodkiego bufetu oraz z wydrukiem cukrowym. Wydruki możecie zamówić u mnie, a posypkę znajdziecie w słodkim bufecie. Linki rabatowe znajdziecie też w opisie pod filmem. Teraz już zabieram się za przygotowanie i najpierw czekoladę do ciasta rozpuszczam w kąpieli wodnej, możecie też rozpuścić ją w mikrofalówce.
Biszkopt wcześniej zmieliłam w malakserze, teraz wystarczy dodać do niego pozostałe składniki i mamy tutaj czekoladę karmelową i mascarpone. Całość musimy teraz zagnieść na jednolite ciasto i to ciasto powinno być takie, żebyśmy mogli je spokojnie lepić w dłoniach, żeby nam się nie kruszyło, ale żeby też nie było jak taka miazga. Najlepiej robić takie rzeczy w rękawiczkach. Ja osobiście nie cierpię, kiedy całe ręce mam obklejone czymś, więc tutaj rękawiczki jak najbardziej są przydatne. Powinna nam powstać właśnie taka lekko błyszcząca kulka. Tutaj w zależności od tego, czy damy więcej mascarpone czy czekolady, no to będziemy mieli albo mniej, albo bardziej słodkie to ciasto w środku. Tylko pamiętajcie o tym, że tutaj dochodzi jeszcze polewa czekoladowa, więc też lepiej nie przesadzić z tą słodyczą. Ja odmierzam sobie na wadze kawałki około dwudziestu pięciu do maksymalnie dwudziestu ośmiu gramów, tak żeby później fajnie jadło się gościom te kawałki. Jeżeli zrobimy za duże te cake popsy, no to, to będą po prostu duże i ciężkie, takie dwudziestopięcio-, dwudziestosześcio-, siedmiogramowe, to są takie, wydaje mi się, w porządku kawałki. No i formujemy taką kuleczkę. Takie kuleczki później odkładam sobie na deskę, którą mam wyłożoną papierem do pieczenia, dzięki temu to mi nie będzie przywierało. I w ten sposób kulam każdy kolejny kawałek. Im ładniej ulepimy te kule, to później będą lepiej wyglądały oblane czekoladą. Natomiast są jeszcze foremki do wyciskania. Ja osobiście bardzo ich nie lubię, bo mi z nich nigdy ciasto nie wychodziło, więc po prostu ich nie używam. I robię to w dłoniach, też w rękawiczkach, ponieważ tutaj cały czas to ciasto lekko się klei, więc lepiej jest robić takie rzeczy w rękawiczkach.
I w ten sposób otrzymujemy osiemnaście kawałków cake popsów o wadze mniej więcej od dwudziestu pięciu do dwudziestu ośmiu gramów. Teraz jeszcze trzeba wbić patyczki i wstawić do zamrażarki. W rondelku już podgrzewam sobie masło kakaowe z czekoladą karmelową, ponieważ podczas rozpuszczania, y, czekolady do tej części cake popsów stwierdziłam, że ona jest bardzo gęsta, więc muszę ją troszeczkę rozluźnić, a dzięki temu później po oblaniu takich cake popsów mieszanką z masłem kakaowym one będą dalej fajne, chrupiące, tak jakby ta czekolada była zacze-, zatemperowana. Nie będzie, e, takiego, mm, takiej miękkiej otoczki, jaką tworzy się na przykład, kiedy mieszamy czekoladę z olejem. No i tutaj masło kakaowe jest niezbędne, ciężko jest, właściwie niemożliwe jest zamienić je na jakiś inny składnik, jeżeli damy olej, no to czekolada się rozluźni, ale nie będzie później taka chrupiąca, więc tu już decyzję zostawiam Wam. Ja używam masło kakaowe.
Teraz należy
Każdy patyczek zamoczyć na około jeden centymetr w rozpuszczonej z masłem kakaowym czekoladzie i wbić cake pops. Nie przybijamy się do samego dołu, te patyczki po prostu mają nam się wbić w ciasto i później do oblewania będzie nam łatwiej, kiedy one już zastygną. Zmrożone cake popsy wyciągnęłam już i teraz mam rozpuszczoną czekoladę karmelową z masłem kakaowym i będę to wszystko razem oblewać. Pozwalam czekoladzie, żeby nadmiar spłynął i wycieram jeszcze dodatkowo i dopiero później odkładam na papier do pieczenia. Jeżeli zdarzy się, że i tak odłożycie za szybciej i zrobi się taka otoczka, to najlepiej od razu podnieść tego cake popsa z tego miejsca, w którym go położyliśmy i położyć w nowe miejsce i wtedy, tak jak tutaj, ten nadmiar po prostu zostanie na papierze do pieczenia.
Kiedy cake popsy całkowicie zastygną, możemy włożyć je do lodówki lub jeszcze udekorować jakoś dodatkowo. Ja tutaj postanowiłam, że posypię je na górę jeszcze jakimiś dekoracjami, więc część czekolady, którą mam tutaj w tygielku, przeleję sobie do rękawa cukierniczego, a następnie będę robić właśnie dekoracje i przyklejać, bo one muszą przykleić się na świeżą czekoladę. Teraz już podczas oblewania ona zastygła, zastygła mi tutaj na tyle, że muszę zrobić kolejną warstwę, jakieś paseczki i posypać tak, żeby ładnie wyglądały.
I tutaj trzeba działać szybko, od razu po oblaniu cake popsów. Ja zdecydowałam się tutaj na taką posypkę bardzo drobną, nowość ze słodkiego bufetu. Wszystko co złote pięknie wygląda, też te posypki w większych rozmiarach są czekoladowe. Nie połamiemy sobie zębów, także śmiało można je używać.
Fajną opcją na przygotowanie dekoracji personalizowanych są wydruki cukrowe. Ja tutaj takie przygotowuję, ponieważ cake popsy są z okazji urodzin Marcela. I przyklejam przyklejone wcześniej na masę cukrową wydruki i w ten sposób, kiedy już czekolada zastygnie, wszystko ładnie nam się przyklei i takie cake popsy będą zdobiły też stół.
Gotowe cake popsy wkładamy do lodówki i tam możemy przechowywać je nawet do tygodnia. I to już cały przepis na cake popsy karmelowe. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Jeżeli tak, to kliknijcie łapkę w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, aby być na bieżąco z moimi przepisami. Jeżeli Wam się spodobało, będzie mi miło, jeżeli też zostawicie jakieś słowo komentarza właśnie pod filmem i też jak podobała Wam się prezentacja przepisu właśnie w takiej formie. Ja już za dzisiaj Wam dziękuję, życzę wszystkiego smacznego i do zobaczenia w kolejnych filmach.